No jest to tradycyjna kuchnia tego narodu, czyli Karaimów, podobna do kuchni ludów krymskich. Z Turcją ma wiele wspólnego. No bo stamtąd pochodzi ten naród, który na terenie Rzeczpospolitej jest już od 700 lat praktycznie rzecz biorąc, także troszeczkę wrośli w naszą tradycję. Obecnie żyją tam pod Wilnem w Trokach, trochę ich jest we Wrocławiu i Warszawie. Dużo baraniny, rodzaj, taka ich sztandarowa postać kibiny, to jest taki rodzaj pieroga z mięsem, no to na pierogiem nazwać, taki podobny. No mamy dzisiaj to, prezentują Karaimi tą swoją kuchnię. Słodycze też tu jest trochę ich propozycji.
To jest fajna inicjatywa od kilku lat, trzeba ją pielęgnować, tym bardziej, że Zgierz ma stosunki partnerskie przynajmniej z dwoma miastami. Jedne ubrane w formie uchwały, a inne takie naprawdę partnerskie z rejonem solecznickim. I to jest piękne, że przenosi się tą tradycję w tym samym czasie kilkaset kilometrów z ziemi wileńskiej do Zgierza.
Oni tam podtrzymują tą polskość jak mogą i w nas, że my jedziemy tam, oni przyjeżdżają tutaj, to ja myślę, że mają w tym duchowe i fizyczne wsparcie.
Przypomnę, że na Litwie właśnie w rejonie solecznickim jest wielu Polaków. Karaimi, których dzisiaj potrawami się możemy sycić, to też duża grupa etniczna, duża grupa religijna. Myślę, że fundamentem tolerancji jest poznawanie się nawzajem. My poznajemy ich, oni nas i to jest piękne.
Dużo łączy nas i chętnie przyjeżdżamy tutaj i po prostu każdy raz czekamy, kiedy możemy znowu tu przyjechać i pogościć. Naprawdę. Zawsze mamy bardzo ciepłe przyjęcie.
Jak u nas się mówi, że czy pierwszy blin jest spieczony dobrze, czy nie, no to myślę, że udało się, bo pani moje ładne, piękne stoją, przywiozłam ich, no i wszystkie są szczęśliwi.
Jedziemy, żeby odwiedzić Polskę, a z drugiej strony, żeby trochę przywieźć gościńca wileńskiego, skosztować, jakie u nas są mięska, miódek.
Jeszcze nie zdążyłam oglądnąć, bo tylko wczoraj z wieczora przyjechaliśmy, to byliśmy zmęczeni i ciemno było, żeby oglądać miasto. Dopiero teraz po obiedzie, po tym targu pojedziemy zwiedzać tutaj te wasze okolice. I mam na myśli, że to bardzo takie no, przyjemne i takie wspomnienie będę odwiozę do domu.
Miałam okazję przejść marszem przez Zgierz. No wiecie co, idę i widzę na lewo, na prawo po polsku wszędzie napisane, jak to satysfakcja ogromna <laughs> mamy, że w ogóle to jest super. I to jest, bardzo jesteśmy wdzięczni, kto nas zaprosił.
Mieliśmy w zeszłym roku występ tu w Zgierzu. No i bardzo było przyjemnie <laughs> i fajnie. Śpiewamy polskie ludowe piosenki, wileńskie. Mamy tańce <clears throat> łowickie, rzeszowskie.
W Suderwi urodzona i mamy tam zespół Zorza, który już ma ponad 20 lat. To już do Polski my każdego roku i po dwa razy także zwiedziliśmy Polskę już wzdłuż i w poprzek. Śpiewamy po polsku. I mamy nadzieję, że jeszcze tego nam nikt nie zabroni.
A przyjechać do Polski to jest cała, cała radość. Czekamy tego przez cały rok, szykujemy się, żeby zjeździć do Polski.
My mamy teraz dane tyle energii, tyle wszystkiego opowiadania i że wrócimy do domu, no to będziemy opowiadać na lewo, na prawo. Myślę, że my jeszcze te kaziuki w domu będziemy mieli ponad tydzień jeszcze w domu <laughs> do opowiadania.
Najważniejsi goście z Wileńszczyzny. Mamy tu pierwszy raz gości z Trok, Karaimów ze swoją żywnością.
Prezentujemy tradycyjne karaimskie wyroby kulinarne, pierożki z jagnięciną, z kapustą, nazywane kabyny. Jesteśmy z Trok. Zapraszamy serdecznie mieszkańców Zgierza i okolic odwiedzić Troki, Zamek Średniowieczny. Oczywiście rozgościć w naszej restauracji tradycyjnej kuchni karaimskiej.
Pierwszy raz w tym roku, co bardzo polecam naszym mieszkańcom, bursztyn. Prawdziwy bursztyn, nie chiński.
Szlifuję bursztynki, przywiozłem z Litwy, z Wilna jesteśmy. No i przyjechali na koziuki wasze posprzedawać, popatrzeć miasto.
Z Wileńszczyzny jest trudno, dlatego że po pierwsze u siebie mają kaziuki. Wileńskie kaziuki są no bardzo, bardzo rozbudowane. Tam pół Europy w tej chwili już zjeżdża do Wilna. I rzeczywiście ciężko wyłowić kogoś, kto by do nas. No ale wykorzystujemy osobiste kontakty i to musimy, ale szczerze bardzo prosić o to. Inaczej troszeczkę niż z naszymi wystawcami, gdzie mamy wystawców już i ze Szczecina, i z Poznania, i z Krakowa, i z Częstochowy, i z Rzeszowa, i z Zakopanego. No to już w Polsce się rozeszło, że w Zgierzu jest Kaziuk.
U nas też teraz w Wilno jest Kaziuk, też tradycyjny jarmark. No i chcieli tu spróbować. Bardzo podoba. Bardzo dobry nastrój, dużo ludzi, dobra pogoda, <laughs> wszystko dobrze.
To wędlina jest z Wilna, wileńska. Kindziuczki też są, chlebek mieliśmy litewski, wileński bardzo dobrze kupili. No takie cukierki, bażaneczki, syrki.
Sprzedajemy my te bransoletki, wisiorki, skarpety z wełny naturalnej, zrobione ręcznie i jest uzory z maszyny robione, ale wszystko jest wyprodukowane na Litwie. My sami wszystko robimy.
Proszę pamiętać o tym, że są miejscowości na Litwie, gdzie nawet Radę Miasta stanowią Polacy. Jest na przykład jeden Litwin, tak, reszta Polaków. Także nie zapominajmy o Polakach na Litwie i oni tutaj swoje serce też zostawili i chętnie tutaj do nas wracają.
Tak, już jesteśmy od kilku lat. Właśnie na zaproszenie właśnie tutaj gospodarzy przyjeżdżamy i jesteśmy zadowoleni z tego, że nas zapraszają. Naszym głównym daniem w tej chwili to jest nasza szynka wielkanocna, którą przygotowujemy na Wielkanoc, złożona właśnie z mięsa od szynki i z jajek. I dodatkowo mamy wędlinki, no i tu nasze dobro narodowe, też jest ciasteczka. No, mamy jeszcze chleb ze smalcem. Myślę, że właśnie powinny wracać te dawne właśnie sposoby na życie, na dobrą sprawę. Właśnie muzyka, jest to też radość w zasadzie jakiegoś życia i dobre jedzenie. A dobre jedzenie to dobre samopoczucie.
Witamy Państwa, jesteśmy z Podhala, z Czarnego Dunajca, mamy serki, oscypki małe, korbacze, warkocze, makarony, paluszki, gołki, wszystko co tylko ten na ciepło, grillowane z żurawinką, bardzo smaczne, zapraszamy. Z tak daleka, no internet <laughs> robi swoje, także tak się dowiedzieliśmy też, że tutaj Państwo macie taki jarmark kaziukowski. Pierwsza wizyta i powiem szczerze, że jesteśmy pod wrażeniem ogólnie. Miasto dosyć duże, wydawało się, że mniejsze, ale jest fajnie.
Spod Zakopanego, z Piekielnika. Można kupić serki na ciepło i na zimno. I zapraszamy, hej. Dobra pogoda dzisiaj przede wszystkim jest i to dopisało wszystkim.
Nasze własne produkty, drewniane skrzynie, miniatury skrzyń posagowych łowickich są w różnych rozmiarach, kolorach, do wyboru. Wszystkie produkty wytwarzamy w domu. Ja osobiście maluję, a mąż robi najpierw z drewna.
Który raz tu jestem? Kilkakrotnie, o tak bym powiedział. Podoba się bardzo dobrze. Tak powinno być co roku.
Bardzo, bardzo ładnie, kolorowo przede wszystkim. No i dużo ciekawych rzeczy do zobaczenia, do kupienia, także bardzo nam się podoba.
Jesteśmy zainteresowani takimi rzeczami, lubimy takie tradycje, także no, jesteśmy zadowoleni z takiej imprezy.
Przychodzimy tutaj na te litewskie rzeczy, żeby zobaczyć po prostu te kaziuki. Troszeczkę żałuję, bo mi się wydaje, że tak z roku na rok jest mniej chyba tych litewskich, coraz więcej takich naszych tylko. A my przychodzimy, bo nam bardzo smakuje chlebek litewski. <laughs> Kupujemy zawsze sobie na zapas chlebek litewski.
Prezentujemy Zgierski Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Jana Pawła II. To są dzieła naszych uczniów z naszej szkoły, własnoręcznie zrobione tutaj kwiaty, no, jajeczka i tak dalej. No i co łaska można kupić. Pieniądze są przeznaczane na samorząd szkolny za kupienie właśnie albo kwiatka, jakiegoś gadżeta tutaj stąd.
Zostaliśmy zaproszeni jako delegacja harcerzy z Łodzi, ze szczepu harcerskiego Kolumbowie. Dzisiaj przeszliśmy w pochodzie, który się odbył, delegacja.
I sprzedajemy właśnie tabliczki i cegiełki za symboliczną złotówkę, aby wesprzeć nasz szczep.
Jest tu mnóstwo rzeczy, zaczynając od samodzielnych jakichś wyrobów po różne jedzenie i takie rzeczy. A my takie szanse właśnie wykorzystujemy na reklamowanie naszej szkoły, tak? Właśnie tych eko rzeczy i uświadamiamy ludzi, jak ekologia jest ważna w życiu, na co dzień.
To jest zespół szkół numer 1 imienia Cezaka w Zgierzu. Mamy tu takie kierunki, bardzo proszę, kształcenia uczniów i na dzisiaj przygotowaliśmy przepyszny żurek z wkładką, czyli kotletem wileńskim, pajda chleba ze smalcem, no i przewspaniała herbata z samowara z konfiturą, również mojej roboty.
Zaczynał rzeczywiście bardzo skromnie, a w tej chwili jest to już, można powiedzieć, impreza, która no, w ramach całego województwa znaczy bardzo dużo. Zresztą to widać codziennie, co roku jest coraz więcej straganów. W zeszłym roku jeszcze były małe takie tutaj wolne miejsca w środku. W tym roku już tych wolnych miejsc nie ma. Oczywiście drugie miejsce to jest przy kościele, gdzie też stoją stragany. Także jarmark jest bardzo, no, można powiedzieć, przyjął się i tak powiem, samo się już kręci. Tutaj sami wystawcy są zainteresowani tym, żeby po prostu przyjeżdżać i się wystawiać.
My jesteśmy trzeci rok, bardzo dobrze tu z Wilna my występujemy z zespołem Suderwizorze. Bardzo nam się podoba. No nie wiem, każdy raz nas zapraszają, my tu przyjeżdżamy, jesteśmy zadowolone. Wam powodzenia, bardzo dobrze przyjmujecie. Dziękujemy i od Wilna wszystkiego najlepszego dla was.